Drodzy przyjaciele, dzisiaj uciekamy z K F C, ponieważ zaczęły nas gonić jakieś potężne kurczaki. Nie no, ale śmiechy śmiechami, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wpadajcie na tonion kropka p l. A my dzisiaj, drodzy przyjaciele, uciekamy stąd jak najszybciej, ponieważ mają nieświeże żarcie. Widzicie tutaj? Oh man, widzicie? To są nieświeże frytki. Ta frytka mnie normalnie tutaj zabiła. Zabiła mnie ta frytka. Dobra, słuchajcie, drodzy przyjaciele, tutaj jeszcze jakiś tłuszcz. Tłuszcz od frytek się rozlał. Te, te frytki są ewidentnie jakieś przeterminowane albo e, mordercze frytki. Dobra, chyba tutaj musimy stanąć, drodzy przyjaciele. A, okej, dobra, czaję, musimy tutaj biec. Musimy biec tutaj, więc i prosto, prosto, dobra, tak to się robi, drodzy przyjaciele. Tak to się robi, drodzy przyjaciele, tak tutaj się ucieka. Tutaj w ogóle jakiś samochód wpadł w ścianę, chyba nie chcieli y, mu dać zwrotu pieniędzy za godziny spędzone w kiblu po ich jedzeniu, ale my się nie martwimy, my, le my lecimy przez pączki i, i jest dobrze, jest dobrze. Dobra, czy my musimy po tym biec? Dobra, pewno musimy unikać tego. Jestem tego w stu procentach pewny. Siemanko, ej, idzie tak mega prosto. Idzie tak mega prosto, dobra, uciekłem. Oj, oj, oj. Drodzy przyjaciele, cały czas atakuje nas jakieś nieświeże żarcie, ja nie wiem. Ja nie wiem, nie chcę żadnego Ghost Mode'a, nie proponujcie mi tutaj żadnych zakupów, ponieważ ja nic nie wydam Robuxów tutaj. Albo może wydam, nie wiem, nie wiem, może bym kupił i bym coś wydał. To wszystko zależy od was tak naprawdę. Yy, dobrze, tutaj sobie, zaraz, jakby to zrobić, jakby to zrobić? Kurczę blaszka, czy ja mam iść tutaj? Nie, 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 nie mam iść tutaj, to gdzie ja mam iść? Come on, o co, o co tutaj biega? Dobra, czekajcie, jeszcze raz spróbujmy z tym. Przeskoczmy sobie to. A, dobra, <laughs> okej, jestem głupi, tutaj były drzwi normalnie. Dobra, lecimy przed siebie, uciekamy jak najszybciej od nieświeżego żarcia, bo kurczę, to nieświeże żarcie jest paskudne. Dobra, skok, skok, lecymy kurczę, lecymy kurczę tu, to było mega proste. I teraz przeskakujemy tutaj, kurczę, ej, słuchajcie, drodzy przyjaciele, przecież to jest... Przecież to jest łatwa ucieczka, to jest łatwa ucieczka przed nieświeżym żarciem. O kurczę, dobrze. Tutaj chyba się jakiś płyn rozlał na ziemi, czy co tutaj się stało? O! To jest zły... Jezus Maria! Nie, nie, nie chcę! Ej, słuchajcie, on chciał mnie porwać do swoich ust i chciał mnie zjeść. Chyba nie możemy dać mu się tutaj mm, dać zjeść, nie? No bo kurczę, to jest... Albo może damy mu się zjeść? Może wtedy będziemy mieli jakiś... Come on, co się dzieje? Jesteśmy w jego szczęce, co jest? Dobra, okej. No to lećmy, lećmy sobie na dół i spróbujmy, drodzy przyjaciele, po prostu tutaj jakoś sobie z tym poradzić, nie? No bo jest generalnie przypał. Tego możemy dotykać? Możemy. Dobra, idziemy mu po kiszkach w brzuchu. Idziemy mu po kiszkach w brzuchu, drodzy przyjaciele.
Dobra, to powinno być w miarę proste. To powinno być w miarę prościutkie. To są jego jakieś wrzody na brzuchu. Dobra, pokonane, pokonane, łatwiutko. Lecimy da... Czy my idziemy po jego żebrach, czy mi się wydaje teraz? To wygląda jak żebra, drodzy przyjaciele, to wszystko tutaj. Dobra, przeskoczmy sobie dalej. Cyk, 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 cyk. Ja się nie spodziewałem, że będzie tutaj jakiś chłop, który je po prostu nieświeże żarcie. Ej, idziemy jeszcze po jakichś kościach. Come on, o co biega tutaj w tym trybie? Czemu on nas zjadł w ogóle? Czemu on nas zjadł? Wytłumaczy mi to ktoś, Wytłum- wytłumaczcie mi, słuchajcie, dlaczego on nas zjadł? Czy on naprawdę przepada za nieświeżym jedzeniem? Bardzo możliwe w sumie, że przepada za nieświeżym jedzeniem. Patrząc na to, co tutaj dzieje się w jego brzuchu, to bardzo możliwe, że yy, musi się karmić jakimś paskudnym żarciem. Oh man, dobra, okej, ja już wiem, co to jest. Tutaj tylko jedna dróżka jest prawidłowa, na tym spędzimy dużo czasu, coś tak czuję. O kurczę, czyli co, ta na lewo jest prawidłowa? Ew, man. Dobra, zobaczmy tą. Dobra, no możemy przebiec normalnie. Nie no, kurczę, środkowanie jest dobra. Czyli pewno ta na lewo najbardziej będzie dobra. Ale dobra, już mamy jedną odgadniętą. Kwestia po prostu szczęścia, kwestia szczęścia. Dobra, gituwa, tu pewno jest ta... Dobra. Czyli standardowo i środeczek. A jednak nie, pewno będzie prawa, pewno będzie prawa, tak przypuszczam. Coś tak przypuszczam, że drodzy przyjaciele, będzie prawa tutaj strona. Wiecie? Tak mi się wydaje, że tutaj będzie właśnie ten tutaj, jak to się nazywa? Ta część tutaj. O, proszę bardzo, mówiłem. Kurczę, czytam w myślach twórcom tych map. Dobra, lecymy, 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 lecymy przed siebie. Tutaj chyba zcheatowaliśmy troszeczkę gierkę. Tak mi się wydaje, ale jolo, jolo. Dobra, cyk. Co jest? My tam mamy iść do góry? Dlaczego? Ja nie chcę. Idziemy po jego kręgosłupie. Czy my byliśmy właśnie w jego tyłku? Tak teraz rozkminiam. My musieliśmy być w jego tyłku chyba. Jak idziemy po kręgosłupie do góry. Chyba to jest kręgosłup. Ciulwi. Ale by... Tak, no bo my wpadliśmy do jego brzucha, więc musieliśmy być w jego... Ale rozkmina, dobra, nieważne. Nieważne, nie będę aż tak rozkminiać tutaj tego. Dobra, cyk. Cyk, cyk. Nie, no nie, ja muszę to pojedynczo robić, ja muszę to pojedynczo. Bo to inaczej nie przejdzie, drodzy przyjaciele. Cyk, cyk, cyk. Dobra, gituwa, tak to się dało zrobić. Tak to się robi, drodzy. O kurcze. <clears throat> Chyba jesteśmy na drodze wylotowej, że tak to nazwę.
Dobra, drodzy przyjaciele, lecimy w jego jelitach. Tak przypuszczam, że to są jego jelita. Nie jestem pewny, nie dam sobie ręki uciąć, ale strzelam, że jesteśmy w jego jelitach. I za chwilę... O kurczę, chyba serio wypadliśmy. Chyba na serio wypadliśmy z jego tyłka. Siemano. A, okej, dobra, fajnie, fajnie. Dobra, to my uciekamy dalej przed tym nieświeżym żarciem i przed tym gościem, który się karmi tym nieświeżym żarciem. To jest chyba szef restauracji i on mówi: no jak wam może nie smakować moje jedzenie? Przecież jest pyszne. Jest pyszne. I wiecie, on już się tak przyzwyczaił do tego żarcia, że mu to na kiszki w ogóle w żaden sposób nie wpływa, nie? Więc dobra, lecimy. No, no i nic, i nic, drodzy przyjaciele, co tutaj, co tutaj się nawyrabiało? Jeszcze słuchawka mi się zepsuła, o, gituwa. Dobra, lecymy, lecymy, próbujemy uciec po tych fryteczkach, jeszcze raz, jeszcze jeden raz próbujemy uciec. Dobra, udało nam się uciec. Zobaczmy, co mamy tutaj dalej. Ej, słuchajcie, bo ten... To się nie kończy, ludzie są na dwudziestym piątym poziomie tutaj, a my jesteśmy sobie na dwudziestym trzecim. To ciulwi, może zaraz to się będzie kończyć. A nie, jeszcze jakieś tam dwudzieste szóste poziomy są. Kurde, blaszka, sporo tego. No nie! Było tak blisko, było tak blisko. Oni jeszcze cały czas mi proponują, żebym jakieś rzeczy tutaj kupywał. Ja nie chcę nic kupywać od was. Nie chcę, nie chcę. Chcę przejść to normalnie. Chcę normalnie uciec przed tym zepsutym spaghetti, czy co to jest. A nie z jakimś spam... O kurczę, dobra, jestem beznadziejny. Uff. Come on, ja po prostu biegam cały czas w złą stronę teraz. Ale dobra, no przebiegnijmy sobie tędy, cyk. O, dobra, okej, to będzie proste. Jak tu... Oh man, jak tutaj są te szaszłyki tak porozkładane, to możemy sobie tak biec. Dobra, easy, to było łatwiutkie. Jestem na najwyższym poziomie, no nie mam od kogo teraz spoglądać, który jest poziom jeszcze przed nami. Ale mam nadzieję, drodzy przyjaciele, że niedługo stąd po prostu wybiegniemy. Bo już kurczę, szczerze wam powiem, cykam się, cykam się, bo nie wiem, co możemy, co możemy tutaj spotkać. Potem też się boję iść. Ej, zaraz, wait! Wybiegliśmy z tej paskudnej restauracji. Siemano, siemano, siemano. Jesteśmy wolni, a wy tutaj bawcie się dalej dobrze. I żryjcie fryty z ziemi, lamusy, frajery, wszystko w jednym. No, dokładnie tak. Zdisowałem ich i to przepotężnie. Zobaczcie sobie, jak ona skacze, jak ona skacze. Ona ucieka przed frytkami, pobiegła na jakieś, na jakieś, na jakieś, kurcze, żarło. Siemano, siemano, siemano. Dobra, mamy tutaj to, jump pad i speed pad. Woo, man! Dobra, no teraz to możemy tak biegać. Ej, co jest? Zgliczowaliśmy w ogóle tą arenę, bo biegamy po tej arenie. <laughs> Dobra, gituwa, siemano, siemano. I tutaj jest... Yy, O kurczę, tu jest dużo tego, tu jest dużo tego, drodzy przyjaciele. Możemy okradać banki, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, to obrabujemy sobie jakiś bank w najbliższym czasie, więc pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, napiszcie komentarz, że chcecie, żebyśmy rabowali banki albo jakieś inne rzeczy. I ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, yo!